Jak przygotować się do jazdy dużym, ciężkim motocyklem klasy Adventure w błocie? O tym w dwóch, w sumie dosyć lekkostrawnych krokach będziemy rozmawiali przy Tigerze i przy takim błocie. Zacznijmy od samego początku, dlaczego błoto jest tak nielubianym środowiskiem przez wielu z nas, dlaczego wielu motocyklistów po prostu błota nie lubi, unika go i nie chce w tym miejscu takim jak to się znaleźć. Jest kilka ku temu merytorycznych i w pełni uzasadnionych przyczyn. Po pierwsze, błoto daje kiepską trakcję, oferuje kiepską trakcję. Motocykl nie ma możliwości, żeby się sprawnie w tym błocie napędzać. Prędkość w przypadku motocykla, jak wiadomo, to jest stabilność, sterowalność i jeśli my tej prędkości nie jesteśmy w stanie wygenerować i utrzymać, to mamy duże problemy z zapanowaniem nad pojazdem. Błoto ma to do siebie, że maszyna, szczególnie ciężka, zapada się w nim i w rezultacie tworzy nam się przed przednim i przed tylnym kołem spory kąt najazdowy. W efekcie musicie użyć dużo mocy, co dla wielu motocyklistów jest niekoniecznie intuicyjne, szczególnie tych z małym stażem i tych nieobytym z jazdą w takim środowisku. No i w końcu ta mała przyczepność, o której wspomniałem na początku, sprawia też, że maszyna ma tendencję do poruszania się niekoniecznie w taki sposób, do czego jesteśmy przyzwyczajeni jeżdżąc na twardych podłożach. Ona jeździ na boki, przód się usuwa w sposób absolutnie kontrolowalny. Mamy innymi słowy pod sobą platformę, która jest trudna do opanowania, która daje nieczytelne, niejasne sygnały co do zachowania się samego motocykla. I to wszystko sprawia, że ryzyko wywrotki w takim środowisku, problemy z poruszaniem się w takim otoczeniu, to tworzy aurę błota jako środowiska skrajnie nieprzyjaznego. Najskuteczniejsze strategie radzenia sobie z błotem? Przede wszystkim najlepiej w ogóle w nie nie wjeżdżać. Jeżeli macie możliwość objechania błota, to po prostu zróbcie to. Jeżeli trzeba nadłożyć parę kilometrów, to też często okazuje się, że jest to lepsza strategia niż taplanie się w błocie, które jest niewiarygodnie energochłonne i które potrafi prowadzić do uszkodzeń motocykla i samego kierowcy. Błoto jako takie, mówię tutaj o ryzykach związanych z jazdą w błocie, one nie ograniczają się wyłącznie do tego, że będziecie mieli brudny motocykl. Tutaj to nie jest inscenizacja, leży sobie na przykład taka cegła, którą widać i nie wiecie tak naprawdę, co w tej wodzie, w tych rynienkach się znajduje. Teraz tej cegły zupełnie nie widać. Więc jeśli da się błoto objechać, to byłaby moja rada numer jeden, w ogóle tam nie wjeżdżajcie. Jeżeli nie da się zastosować planu numer jeden, to starajcie się, aby w tym błocie być jak najmniej, poruszać się tam jak najkrócej. No i koniec końców, jeśli znajdziecie się w sytuacji, gdzie tego błota nie da się, tak jak tutaj na przykład, objechać, bo tam jest grząsko, tam jest od razu murek, to wtedy musicie wykorzystać te dwa tematy, o których Wam wspomniałem wcześniej.
Kwestia numer jeden to opony. Tutaj żadna technika jazdy i żadne pozytywne nastawienie nie skompensuje tego, co prezentują sobą Wasze opony. Opony, które muszą mieć ostrą kostkę, opony, które muszą być właściwie dobrane do motocykla i opony, które pracują we właściwym ciśnieniu. Mówiąc o ciśnieniu, zatrzymam się tutaj na chwilę dłużej, dlatego że dosyć powszechnym zjawiskiem w przypadku jeżdżenia w takich miękkich, rozbabranych środowiskach jak to, w którym się obecnie znajduję, jest opuszczanie ciśnienia, aby uzyskać większą przyczepność. I jest w tym uzyskiwaniu większej przyczepności trochę prawdy, bo opona lepiej przylegając do podłoża, łatwiej się odkształcając, jest w stanie wygenerować większą przyczepność, ale powtarzam to pewnie po raz setny w materiałach, które dla Was realizujemy, opona jest kompromisem. Jeżeli będziecie uzyskiwali większą przyczepność, to ta opona będzie też bardziej podatna na uszkodzenia i wystarczy spojrzeć na to, na czym teraz stoję. Tu jest kawał cegły z muru, który jest nieopodal mnie. Najechanie szybkie na taką cegłę może zakończyć Waszą przygodę z jeżdżeniem w terenie w danym dniu. Możecie też uszkodzić felgę, a jeżeli znajdziecie się w takim środowisku jak to, które jest za mną, z uszkodzonym przednim kołem, to to może być naprawdę bardzo nieprzyjemne doświadczenie. Ja osobiście preferuję pozostawanie blisko ciśnień, które są zalecane generalnie do jazdy w terenie, czyli pewnie trochę mniej niż byłoby to w przypadku jazdy szosowej, ale nigdy agresywnie nie schodzę z ciśnieniami w momencie, kiedy jeździmy w błocie, ponieważ to ryzyko, jak dla mnie osobiście, oczywiście każdy z Was może szacować to ryzyko indywidualnie, ale dla mnie to ryzyko jest po prostu zbyt duże. Różnica pomiędzy ostrą kostką a taką zużytą bywa subtelna. Tak na dobrą sprawę nie chodzi o wysokość samego klocka, bo może być porównywalna w przypadku opon, które ja uważam za zużyte i tych, które są fabrycznie nowe. Tutaj sprawa rozgrywa się natomiast na tej krawędzi, która nabiera ten grunt i która sprawia, że ta przyczepność jest albo jej nie ma. Ta opona, jeżeli chcecie użyć jej w błocie, ona musi się o coś zaprzeć i musi to zrobić w miarę agresywnie. W przypadku takich wydartych kostek, jak widać na tej zużytej oponie, będzie to utrudnione. Dopiero taka ostra kostka daje dobrą przyczepność w błocie, w piachu, na każdej innej luźnej nawierzchni. Widać to zarówno na oponach nowych, jak i na oponach tylnych. Oczywiście jak jeździcie w błocie, to czy będziecie mieli napęd i czy będzie trakcja w dużym stopniu, w głównym stopniu będzie zależało od opony tylnej, ale nie zapominajcie też o oponie przedniej. Jeżeli chcecie jakkolwiek hamować, albo jeżeli chcecie mieć opcję sterowania w tym super nieprzyjaznym środowisku, no to znowu potrzebujemy przyczepności. W ciężkim terenie ta przyczepność jest przede wszystkim mechaniczna, tam potrzeba nam możliwości zaparcia się o grunt i dopiero ostra kostka daje taką opcję. W przypadku motocykli klasy Adventure, które mają dużą masę i które mają mocne hamulce, w mocno zużytych oponach przednich widać, że ta kostka, ona nawet nie jest pozioma w stosunku do opony, tylko ma te krawędzie bardziej zużyte. To są krawędzie, ta krawędź zapiera się o grunt w trakcie hamowania czy w trakcie sterowania i jeśli to wszystko jest ścięte tak do środka, no to macie bardziej sanki niż klocek, który będzie na ten grunt oddziaływał i widać to też tutaj w zestawieniu tej opony i tej opony. Te klocki są równoległe do powierzchni opony, te już nie za bardzo i to robi zasadniczą różnicę, kiedy jeździmy w błocie. No dobrze, to myślę, że temat opon i dlaczego warto przygotować się od strony oponiarskiej do jazdy w błocie mamy dosyć szczegółowo omówiony. Pozostaje druga kwestia. Tą drugą kwestią jesteśmy my sami jako operatorzy tego urządzenia. Jeśli jeździmy motocyklem klasy Adventure w trudniejszym terenie, to ta poprzeczka wymagań w stosunku do kierowcy jest ustawiona szczególnie wysoko. Oczywiście tak, obserwujemy komentarze, widzimy, co się dzieje na forach. Jest bardzo dużo głosów, że w takim terenie co do zasady motocyklem klasy Adventure nie powinno się jeździć i ja się poniekąd z takimi głosami zgadzam. To nie jest idealne środowisko do jeżdżenia motocyklem takim jak ten, Triumphem Tigerem. Pewnie Nissan Patrol porobiony albo jakaś Toyota Land Cruiser do jazdy w tego typu środowisko odnajdywałaby się tutaj lepiej, ale bądźmy szczerzy, jeżeli jeździmy ambitnie turystycznie i terenowo, albo jeżeli poruszamy się po tecie, to takie warunki nie tyle będą czymś, co my chcemy znaleźć, co mogą być warunkami, które nas zastaną, które nas zaskoczą. I w takich warunkach będziemy musieli sobie poradzić. I co wtedy należy zrobić? No wtedy tą drugą kwestią, do której wracam, jest kwestia naszych umiejętności. Obawiam się, że jeżeli wiele rzeczy, które uchodzą nam płazem podczas jazdy po suchym asfalcie, buduje w nas to przekonanie, że maszyna, opony, elektronika jest w stanie zrobić za nas dużo, to Błoto brutalnie rozwiewa tą iluzję, którą możemy sobie w dobrych warunkach zbudować. Ma to wszystko związek po pierwsze z tym, o czym wspomniałem wcześniej, że motocykl zachowuje się w sposób, w jaki nie zachowuje się w żadnym innym środowisku, gdzie tej przyczepności macie ekstremalnie mało, gdzie musicie mieć świetną interakcję z motocyklem, gdzie musicie być dobrze przygotowani także kondycyjnie, bo jest to piekielnie wymagające środowisko, ale jest także kwestia taka bardzo miękka i delikatna, jaką jest kwestia mentalu. Mentalu, który Was ustawia w takim trybie, że Wy chcecie tą przeszkodę pokonać i nie chcecie się w niej zatrzymać. Zatrzymanie się w takim błocie, szczególnie na kiepskich oponach, to jest coś, co doprowadzi do sytuacji, w której ten motocykl się zakopie, będziecie potrzebowali pomocy innych ludzi, zakładając, że w ogóle są gdzieś w okolicy, żeby uwolnić się z tej pułapki. I teraz, jak spojrzycie na wszystkich zawodników enduro, którzy jeżdżą w takim trudnym terenie, w takim wymagającym środowisku, jakim jest chociażby to błoto, to zobaczycie, że robią wszystko, byle sprzęt się nie zatrzymał. Ponowne poruszenie tych 200-250 kg z błota i nadanie im prędkości jest bowiem piekielnie trudnym zadaniem. W związku z tym raz, że trzeba dobrze jeździć, a dwa, że trzeba być nastawionym na takie bardzo aktywne jeżdżenie, jeżdżenie w taki sposób, gdzie już nie ma noc za styl, podpieranie się nogami, odpychanie się, robienie wszystkiego, co tylko sprawi, że będziecie w stanie tą przeszkodę w miarę dynamicznie pokonać. To są rzeczy, które trzeba mieć na uwadze, kiedy już na ten motocykl terenowy siadacie. Mówiąc o mentalnym nastawieniu do jazdy w błocie i doświadczeniu, które wynika z jazdy w błocie, mam na uwadze takie rzeczy, które ciężko jest zdobyć, nie wjeżdżając w błoto. Chodzi mi na przykład o to, żebyście cały czas mieli na uwadze, że w każdym nadarzającym się sposobnym ku temu momencie warto opony oczyścić z błota. One nawet jeżeli mają świeżą i fajną kostkę, taką jak mają moje opony, będą zakleszczały się błotem. To błoto będzie wchodziło między klocki opony i wyjechanie na w miarę suche, równe miejsce, gdzie macie trochę przyczepności, zabuksowanie kołem, zrzucenie tego błota, to jest rzecz, która sprawi, że wjeżdżając w kolejny odcinek ubłocony, będziecie mieli tą oponę bardziej czystą, będzie tej przyczepności ciut więcej. Jeżdżenie w błocie działa bardzo przeciwnie do tego, co podpowiada nam intuicja. Intuicja w skrajnie nieprzyjaznym i nieprzyczepnym środowisku mówi każdemu z nas: jedź wolniej, żeby było bezpieczniej. Tymczasem w błocie, jeżeli jedziecie wolniej, to jest tak naprawdę gorzej. Żeby w śliskich środowiskach móc wygenerować jakąś przyczepność i sterowność, niestety trzeba jechać szybciej, niż podpowiada nam to głowa. I ja nie mówię tutaj o pędzeniu na złamanie karku, mówię tutaj o pewnym złotym środku pomiędzy byciem ostrożnym a utrzymaniem tej maszynerii w takich ustawieniach, że to wszystko po prostu działa.
Ostatnia kwestia związana z przygotowaniem motocykla do jazdy, takiego motocykla adventure. Oczywiście możecie pobawić się zawieszeniami i spróbować coś więcej z nich wycisnąć. Każdy producent w manualu swojego motocykla ma ustawienia do jazdy po twardym podłożu, po piasku i tam możecie sobie te ustawienia znaleźć i spróbować się z tym pobawić, ale nie miejcie złudzeń. Gro tego, co będzie sprawiało, że będzie Wam się dobrze jeździło w błocie, to są opony, dobre opony. A druga kwestia to Wasze przygotowanie i Wasze umiejętności, których nie skompensuje żadna elektronika. Przyczepność w błocie generowana jest mechanicznie. To jest taka przyczepność mechaniczna, trochę jak w traktorze. Opona musi zaprzeć się o podłoże, stąd te zęby, które są potrzebne i w traktorach, i w naszych oponach adventure'owych, żeby można było się od tego gruntu odepchnąć. I o ile jest to bardzo ważne w terenie i o ile to tłumaczy, dlaczego często kiepskiej jakości opony, tak długo jak mają ostrą kostkę, radzą sobie całkiem nieźle podczas jazdy na luźnych podłożach i po szutrach, po błotach, to też miejcie na uwadze, że tą oponą prędzej czy później wejdziecie na asfalt, więc kierowanie się wyłącznie samą przyczepnością mechaniczną i tym, jak agresywna jest kostka, to też nie do końca jest dobre rozwiązanie w przypadku doboru opon, co do których wiecie, że będziecie, a przynajmniej, że jest duża szansa, że będziecie jeździli nimi w błocie. Jak wyjeżdżamy na asfalt, tam potrzebna jest przyczepność molekularna, ta guma ciągle musi być dobrej jakości, ona musi Wam zapewnić dobre opóźnienie podczas hamowania, stabilność i przyczepność podczas przyspieszenia i w ogóle dobrą sterowalność. Więc chociaż mówimy o jeździe w błocie i chociaż tutaj potrzebujemy bardzo tego traktorowatego, możliwie najbardziej agresywnego bieżnika, to ciągle opona pozostaje złotym środkiem, punktem równowagi pomiędzy często sprzecznymi potrzebami, jakie mamy my w stosunku do motocykla, do podłoża, do tego, co chcemy z tym motocyklem zrobić. W przypadku jazdy w błocie mamy tutaj pełen pluralizm. Błoto jest takim środowiskiem, które nie daje szansy wykazać się nawet najbardziej nowoczesnym systemom kontroli trakcji. Musicie te systemy wyłączyć, co też się dla wielu osób wiąże z mentalnym wyzwaniem, jeżeli tego wcześniej nie robiły. Nie ma systemów kontroli trakcji, które naprawdę pomogą Wam jeździć w błocie. Większość ABS-ów też będzie sobie z tym radziła średnio. Jeżeli macie dobre offroadowe ABS-y, to jest to jedyna elektronika, która jest Wam w stanie trochę pomóc podczas jazdy w takim środowisku. I tutaj motocykle, które są starszej generacji i są generalnie lekkie i relatywnie proste, będą radziły sobie równie dobrze jak te najnowocześniejsze, a być może nawet lepiej.
If you never risk it, then you never know. If it's holding you back, you gotta let it go. You gotta give it all you got, You gotta let them know. You are on another level, you are ruthless. Switch it up, it's the new flex. Ruthless, ruthless. If you never risk it, then you never know. If it's holding you back, you gotta let it go. Yeah, the first step is showing up, now we're here. Yeah, the first step is showing up, hear them cheer. Yeah, the first step is showing up, now we're here. We're blowing up, hear them cheer. If you never risk it, then you never know. If it's holding you back, you gotta let it go. You gotta give it all you got, you gotta let them know. You are on another level, you are ruthless. Switch it up, it's the new flex. Ruthless, ruthless. If you never risk it, then you never know. Ruthless, ruthless. Give it all you got, you gotta let them know. You are on another level, you are ruthless. Switch it up, it's the new flex. Ruthless, ruthless.
I najważniejsza rzecz do zapamiętania z dzisiejszego odcinka. Po jeżdżeniu w błocie koniecznie umyj motocykl. Są ku temu dwa istotne powody. Po pierwsze, te kwaśne składniki, które powstają w wyniku rozkładu roślin w tym błocie, powodują błyskawiczną degradację powierzchni szlifowanych, lakierów, chromów. To natychmiast koroduje. Sprawa druga to jest to, że jak na feldze zostają koła, to macie po prostu niewyważone koła. Ja tutaj jadąc na tą myjnię też czułem, że to wszystko się trzęsie, więc zabawa zabawą, ale trzeba później też odpracować to na jakiejkolwiek myjni, tak żeby ten motocykl nie miał na sobie tego całego błota. I chociaż jeżdżenie w błocie jest wymagające od strony technicznej, jest wymagające od strony kondycyjnej, jest wymagające od strony naszego przygotowania jeździeckiego, to naprawdę potrafi dawać ogrom satysfakcji.